Show must go on. Hej Flutter, ciąg dalszy. Otwieramy przeglądarkę. Dzisiaj wejdziemy sobie na DartPad. Jeśli wykonujemy jakieś aplikacje we Flutterze, we frameworku Flutter, to mamy na myśli bardziej interfejs, tworzenie wyglądu. Jeśli chodzi o prezentację danych, to surowe dane przygotowujemy i obrabiamy, czy pobieramy skądś za pomocą języka Dart. Dlatego dzisiaj skupię się na tym języku, na wprowadzeniu do podstaw, do tego języka. Takie mega, mega podstawy. Usuniemy co nieco. Zostawimy tylko to, co musi być. I teraz tak. Uruchommy, zobaczmy, czy to się kompiluje, uruchamia. Żadnych błędów nie mamy, żadnego rezultatu także nie mamy, ponieważ nie mamy tutaj kodu do wykonania. I teraz, jeśli chodzi o wprowadzenie do programowania na przykładzie języka Swift, które prowadzę na innym kanale, w języku Swift, nie wiem, czy znacie, czy nie, ale tam nie mamy tej funkcji. Nie musimy mieć tej funkcji main. Mamy na zasadzie uruchomienia w playgroundzie, playground online, kod wykonuje się od linijki pierwszej i idzie do dołu. Jeśli chodzi o Darta, język Dart i także inne języki programowania, to mamy tak zwany punkt wejściowy. Czyli możemy mieć tutaj jakiś kod, ale punkt wejściowy to takie jakby drzwi wejściowe, to jest taka funkcja main. To jest dosyć ciężkie, bo na samym początku, na wprowadzeniu trzeba już mówić od razu o funkcjach, w związku z tym na sam początek tutaj jest jakby troszkę ciężej moim zdaniem niż w języku Swift. Także jeśli nie programowaliście w ogóle nic, to ja proponuję zrobić sobie takie podstawy do wprowadzenia na tym moim innym kanale, sobie zerknąć na sam początek, jeśli chodzi o wprowadzenie do programowania na przykładzie języka Swift. Ale jeśli to nie jest dla Was jakimś problemem, chcecie od razu do Dart, no to ok. Na ten moment nie chcę zaczynać od bardziej skomplikowanych rzeczy. Chodzi o to, że od linijki 10 zacznie wykonywać się kod. Czyli jeśli nastąpi kompilacja, czy uruchomiłaby się aplikacja i kod zacząłby się uruchamiać, To ten punkt wejściowy jest linijka 10. Jeśli my to przeniesiemy na przykład do góry, to punkt startowy jest pomiędzy tymi klamrami, czyli pierwsza linijka kodu wykona się tutaj, gdzie mryga kursor, jeśli tutaj napiszemy jakąś instrukcję czy polecenie. Dlaczego klamerki? No klamerki to jest zakres. Otwierająca klamra, czyli tutaj wpisujemy kod i gdzie kończy się ta funkcja, gdzie kończy się ten punkt wejściowy, to jest klamra zamykająca. Spróbujmy coś wypisać po tej prawej stronie. Do tego służy słowo klucz print i przekazujemy napis. Dobra, może prościej. Powiedzmy cyferkę 1. Instrukcję kończymy średnikiem. Uruchamiamy. Widzimy rezultat działania tego programu. Jest jedyneczka. Teraz przeanalizujmy, co tu się stało. To pokazuje nam tylko, gdzie są jakby drzwi wejściowe, więc na razie nas nie interesuje. Ta funkcja może być tylko jedna w kodzie, tak zwane drzwi wejściowe, nie wiem, do mieszkania, domu, raczej do domu, można sobie to wyobrazić. I pomiędzy tymi klamrami jest kod. Polecenie print znaczy wydrukuj w języku angielskim i w nawiasie w środku przekazujemy to, co ma zostać wydrukowane na wyjściu. W tym przypadku, jeśli chodzi o DartPad, czyli takie miejsce do zabawy z kodem Dart, mamy wyjście po prawej stronie. No i tak dosyć dla niektórych, którzy nie mieli doświadczenia, to jest dosyć takie, może być dosyć <laughs> trudne. Także na razie to usunę. Niestety nie mogę usunąć tego punktu wejściowego, on musi być, jest to konieczne. Jeśli chcielibyśmy cokolwiek napisać, czyli napiszmy cokolwiek, to od razu na dole pojawiają się nam błędy, tak zwane errory w angielsku. Pierwsze co, to, że nie zakończyliśmy jakiejś instrukcji średnikiem. No dobra, tu mamy to, dodajmy średnik.
Jeden błąd nam zniknął. A druga sprawa jest taka, że on nie rozumie, czyli nie jest zdefiniowana taka nazwa cokolwiek. Kompilator, interpreter, jak to możemy tam nazwać, coś, co tak prostym językiem zamienia nam ten kod programistyczny, te polecenia właściwie na to, co ma się wykonać po prawej stronie, co ma zwrócić, czyli ten cały mechanizm do analizowania, to tak jakby tłumaczenie tego naszego języka, w tym przypadku ustalono języka angielskiego z odpowiednimi słowami kluczami, gdzie tam te słowa klucze są jakimiś konkretnymi poleceniami na wyjście. I teraz on nam pokazuje, że on, czyli ten interpreter, to nam uruchamia ten kod i żeby zwrócić jakiś rezultat, może wyczyszczę, pokazuje nam, ja nie wiem, co to znaczy cokolwiek. Ja nie mam takiego polecenia, ja nie znam takiej nazwy, ja nie wiem, co to jest. On od nas, kompilator, może analizator składni, no różnie można na początku sobie to wyobrażać, natomiast tak jakby uruchomienie tego wymaga od nas, pokaż nam, przekaż nam polecenie, daj mi polecenie, które ja mam wykonać, może w ten sposób. I cokolwiek, nie wiem, co jest. Jeśli chcielibyśmy, żeby to był napis, czyli chcielibyśmy jakiś wyraz napisać, pokazać, że to nie jest polecenie, tylko to jest nasz jakiś tekst, który chcielibyśmy wyświetlić, to wskazujemy to, rozpoczynając cudzysłowem, wpisujemy to nasze cokolwiek i zamykamy cudzysłów, kiedy kończy się ten nasz tekst. I widzimy już, że błąd zniknął. I teraz napisaliśmy sobie tak zwany ciąg znaków. W języku angielskim nazywam to string, czyli ciąg znaków. Zamknęliśmy linijkę średnikiem, ponieważ język Dart tego wymaga. Każda linijka musi się zakończyć średnikiem. W sumie tak naprawdę nie jako linijka, bo linijkę można łamać enterem, ale chodzi o to, że polecenie albo zestaw poleceń danym lub dany obiekt powinien się zamknąć średnikiem. Ale to już dalej nie chcę iść, to jest nadal wprowadzenie, czyli to jest jeszcze przed podstawami języka Dart.
I więc napisaliśmy sobie ciąg znaków, cokolwiek. Oznaczyliśmy, że nie jest to polecenie, wpisując cudzysłów przed rozpoczęciem pisania tych znaków. Kiedy zakończyliśmy, także zamykający cudzysłów, ten sam znak, tylko że rozpoczęcie, zakończenie. I teraz jeśli chcielibyśmy dać polecenie, pokaż nam to na wyjściu, tak jakby w prosty sposób wydrukuj, to jest to po angielsku print. I dlatego wpisujemy polecenie po angielsku print, czyli wydrukuj nam tutaj na wyjście, ale musimy wskazać, że to, co ma być co ma być w tym poleceniu, co on ma wydrukować, właśnie umieszczając to, otwierając nawias i umieszczając to w środku. Skopiowałem do schowka, wklejam. I teraz musimy troszeczkę poczekać właśnie w Darcie. Widzicie, chwilę to zajęło, aż ten analizator składni sobie przetworzył. Nie mamy żadnych błędów. Wcześniej też nie mieliśmy, ale mamy już jakieś polecenie, print. Czyli wydrukuj nam, przekaż na wyjście. To standardowe wyjście w tym przypadku to jest tutaj po prawej stronie. To, co jest pomiędzy tymi nawiasami otwartymi, a tu jest oznaczone cudzysłowami ciąg tekstowy, po angielsku string, cokolwiek. Uruchamiamy. Widzimy, że to, co jest pomiędzy nawiasami, zostało jakby wydrukowane, przekazane na wyjście tutaj po prawej stronie, czyli to jest rezultat działania tego programu. Nie wiem, czy to jest wystarczające dla Was. Nie wiem, ile osób, czy akurat oglądasz to i to jest pierwsze spotkanie z programowaniem, czy już do czynienia było. Także dajcie łapkę do góry, jak jest w miarę ok, łapkę do dołu, jak nie jest ok, a jak coś można poprawić i wiecie co, to komentarz. Zróbmy coś bardziej ambitniejszego.
Pierwszym jakimś rezultatem, jak się czegoś uczymy przez wiele lat, tak jakby przyjęło się, że piszemy napis Hello World. Tutaj było cokolwiek, ale zamieńmy to na Hello World, wykrzyknik. Uruchommy. Widzimy ładny ten napis. Nic żeśmy nie wymyślili nowego. W przypadku, ponieważ to jest Hej Flutter, to sobie napiszemy tu jeszcze Hej Flutter. Dajemy run, uruchamiamy ten kod i mamy Hej Flutter. Czyli oczekuje od nas polecenia, przekazujemy wydrukuj, czyli przekaż tutaj to, co umieścimy pomiędzy nawiasami. I teraz na samym, samym początku wpisywałem tu 1. Dałem wykonaj, uruchomię ten kod i mamy tu 1. I dlaczego ja tu wpisałem 1 bez cudzysłowu? Jeśli chodzi o liczby, to cyfry liczby, to my możemy je pisać bez cudzysłowu, ponieważ dla komputera operacje matematyczne wykonuje w tak zwanym locie, czyli od razu. Czyli możemy sobie na przykład 1 dać 1 dodaj 2, uruchomimy i pokazuje nam to, co jest pomiędzy nawiasem, czyli wydrukuj to, co jest pomiędzy. I od razu w locie komputer nam obliczył, że 1 plus 2 to jest 3. Czyli zwrócił nam rezultat tego działania. Czyli tak naprawdę 1 plus 2 w tym przypadku to jest działanie matematyczne, a po wykonaniu zwróci rezultat tego działania, czyli wynik. Jeśli chcielibyśmy, żeby było 1 plus 2 jako napisane tutaj, czyli jako ciąg znakowy, żeby to było interpretowane, to musimy dodać sobie przed jedynką otworzyć cudzysłów, zamknąć po dwójce i wtedy podczas uruchomienia kompilator wie, że to jest jakiś ciąg znaków. On nie ma go analizować, on ma wyświetlić znak po znaku, czyli znak po znaku przekaże to, co jest pomiędzy nawiasami, na wyjście standardowe w tym przypadku po prawej stronie. Czyli wiemy już, że zróbmy coś bardziej zaawansowanego.
Że 1 plus 2, kończymy linijkę, czyli średnik, poniżej 1 plus 2, zamykamy średnik. To nie jest to samo. Dla kompilatora to nie jest to samo w kodzie. To jest operacja matematyczna i to będzie od razu zamieni się w 3 i to będzie traktowane jako ciąg znaków. Zwróćcie tylko uwagę na jedną rzecz. Zresztą powiedzmy tutaj zamienię 2 plus 2, żeby było coś innego. Tutaj się nam wyświetliło. Uruchomię to ponownie i zaraz tłumaczę. Widzicie, że wyświetliło nam się, czyli na wyjściu po prawej stronie 2 plus 2, czyli tylko to. Dlaczego? Dlaczego nic się nie zadziało ani z tym, ani z tym? Ponieważ nie mamy tu żadnego polecenia. Podczas wykonania tego programu, kiedy wciskamy uruchom, mamy 1 plus 2, to będzie 3. Mamy 1 plus 2, to jest ciąg string, ciąg znakowy, czyli string, ale nie mam żadnego polecenia, co ma z tym zrobić, więc on z tym nic nie robi. Polecenie mamy jedynie print, czyli wydrukuj to, co jest tutaj, no i tylko to robi. Proste. Kiedy chcielibyśmy, żeby nam przekazał to po prawej stronie, no to już wiemy, robimy analogicznie oraz i tego się akurat spodziewamy. Nie wiem, czy to jest jakoś skomplikowane, czy nie skomplikowane. Co by się stało, gdybyśmy to usunęli? Ten punkt wejściowy nasz cały. Patrzymy, że mamy już kupę, że tak powiem, błędów. A function body must be provided. Musimy dostarczyć mu tego punktu wejściowego. A function, funkcja. A w tym przypadku to była funkcja wejściowa, dlatego main, klamra otwierająca, klamra zamykająca.
Tu mamy ikonkę do formatowania. Widzimy, co się zadziało. Usunął nam zbędne linie na górze. Dodał tutaj nam print, żeby było ładnie widać, że to należy, jest jako tak zwane ciało, czyli body po angielsku, tej funkcji wejściowej. I teraz tak dziwnie, żeby mówi się to funkcja wejściowa, teraz chcę właśnie powiedzieć wam o tej funkcji, no ale jeszcze nie było o funkcjach. Więc no niestety nie lubię tak robić, ale tak w Darcie trzeba. Także jak tutaj ciężko wam sobie to wyobrazić, to zapraszam do wprowadzenia na przykładzie języka Swift. Wprowadzenie do programowania na przykładzie języka Swift na kanale Hey Swift na YouTube. Dorzućmy coś, byłoby za krótki materiał. Dajmy sobie, popracujmy nad tym na razie 1 plus 2. Co to jest? To jest typ, może inaczej, działanie matematyczne, działanie matematyczne na liczbach całkowitych, bo 1 i 2 to są liczby całkowite, gdzie rezultat tego działania jest także liczbą całkowitą, czyli 3 w tym przypadku. Czyli możemy ten rezultat działania przechować pod postacią stałej czy zmiennej, może inaczej, na razie to też będzie troszeczkę później, pod postacią nazwy, jako reprezentacja rezultat działania, do którego możemy się odwołać poprzez nazwę. Liczby całkowite to jest int w języku Dart. Napiszmy sobie na suma. Przypisanie to jest równa się. I tutaj w tym princie w linijce piątej mamy to samo. 1 plus 2, liczba całkowita, działanie, dodawanie, liczba całkowita. Mamy to samo co tu. I w tym pierwszym princie możemy to wpisać za pomocą tej nazwy. Czyli ten 1 plus 2 tak naprawdę to jest ta. I teraz tutaj może to być zmienna lub stała. Chodzi mi o to, że jakby stała to jest taką, której nie możemy modyfikować, zmienna to możemy to modyfikować, to będzie później, to też jakby nie chcę mówić wszystkiego, ale o co chodzi? Zadeklarowałem, bo tak to się nazywa, że 1 plus 2 To jest typu, ponieważ to są liczby całkowite i rezultat działania jest liczbą całkowitą, to zadeklarowałem, że ta nazwa, suma, będzie przechowywała wartość i to będzie liczba całkowita. Liczba całkowita, dodajemy liczbę całkowitą, czyli rezultat działania to jest 3 jako liczba całkowita w tym przypadku, czyli deklaruję liczby całkowite, odnoś się poprzez suma i przypisz, czyli to się równa, czyli przypisz wartość, czyli rezultat tego działania. Czyścimy, uruchamiamy. Widzimy, że się tutaj nam nic nie zmieniło. Teraz próbujmy zrobić to samo, tylko zrobię porządku. Weźmy się za to 1 plus 2 jako tekst. 1 plus 2, kończy się linijka, więc średnik. Próbujmy zrobić to samo jako liczba całkowita. Nazwijmy to tekst, ponieważ tutaj nie będą żadne działania robione. I on nam pokazuje od razu, tutaj błąd, że wartość typu string, czyli ciąg znakowy tutaj, 1 spacja plus spacja 2, to jest ciąg znakowy, może być przypisany do zmiennej typu int. Czyli bo powiedziałem, że ciąg znaków, czyli nie interpretuj, tylko wypisz, traktuj to jako całość, ten ciąg znaków. Tutaj sobie deklarujemy jako inny typ, typ po prostu ciągu znaków, czyli string. I tu mamy to samo, jak widzicie, w tym poleceniu print, drukuj, to mamy to samo i możemy odnieść się do tego poprzez tą nazwę tekst, wpisać tą nazwę. Widzicie, że tutaj linijka ósma print i w nawiasie przekazuje tekst, ale tekst nie ma już cudzysłowu na początku i na końcu, ponieważ to tak naprawdę jest, odnosi się do tej nazwy. Czyli nie ma tego interpretować jako ciąg znaków, zwykły ciąg znaków, tylko tutaj coś to robi. I ten tekst to znaczy wstaw tutaj to, co jest pod tą nazwą, czyli de facto 1 plus 2.
Usuńmy linijkę, uruchommy. Widzimy, że się nic nie zmieniło. Trochę, no nic się nie dzieje, to trochę nieciekawie, więc tutaj usuńmy, dajmy tutaj 3 plus 2. Tu zmieniamy, więc tutaj w tym princie też się powinno zmienić. Tutaj 1 plus 2, dajmy 4 plus 4, to jest tylko ciąg znakowy. Uruchamiamy. Widzimy, że wydrukował nam suma, czyli rezultat działania 3 plus 2. Mamy to. Wydrukował nam także tekst, czyli coś, który się pod tym. Wiemy, tutaj mam zadeklarowany, że to jest ciąg znaków jakiś tam. Nie interpretuj, po prostu wypisz. Czyli 4 spacja plus spacja 4. Ładnie to wypisał. I analogicznie ten print, który nam już tutaj nic ciekawego nie robimy, bo można go usunąć. Uruchamiamy ponownie plus 4. Czyli co zrobiliśmy? Widzimy tutaj od razu dwa typy, czyli zadeklarowaliśmy tak jakby na tym etapie, ja wiem, tak dziwnie to brzmi, ale takie łącze, które nam jakby linkuje do tego działania i nazywa się to zmienna. Na razie nazwijmy to zmienną. Tak samo w przypadku stringu, tekst mamy przypisany. Czy widzimy już inne typy? 3 plus 2 to jest działanie matematyczne, 4 plus 4 to jest ciąg jakichś dowolnych znaków. Czy już nie będą dowolne, ponieważ to będzie działanie. 3 plus 22, a to zresztą zobaczycie, ile to będzie. 25, 4. Nie możemy sobie nic wpisać, na przykład dowolnych. Będzie błąd. Nie możemy sobie także mieszać tych typów, ponieważ tutaj jak mamy typ całkowity, to 3 plus 22 plus dowolnych to nie jest typ, to nie jest liczba całkowita. W związku z tym nie możemy czegoś takiego pisać. Chciałem Wam tylko pokazać, jak tu błędy wyglądają i od razu wszystko krzyczy. Na dzisiaj to będzie tyle.